Naszym gościom, uczestnikom zadaliśmy dwa pytania. Jak Państwo oceniają prognozy rozwoju rynku alkoholowego w Polsce?
Rynek rozwija się spektakularnie, czego dzisiejsza impreza jest najlepszym dowodem. Prawie się tutaj nie mieścimy, a to tylko kilka ostatnich lat tak naprawdę. Szacuję, że w przyszłym roku będziemy mieli jedną destylarnię miesięcznie otwieraną w tym kraju, także idziemy ścieżką sprawdzoną już kraftu polskiego piwa rzemieślniczego.
Spytaliśmy też, czy nagrody w konkursie Warsaw Spirits Competition są motywacją do tworzenia nowych, ciekawych receptur.
Z całą pewnością, zwłaszcza że wyjeżdżamy tutaj ozłoceni. Mam nadzieję, że ten trend będzie kontynuowany. Z całą pewnością też chcemy, żeby to w przyszłych latach owocowało kolejnymi alkoholami. Robimy dziwactwa, ale robimy też alkohole klasyczne. Mam nadzieję, że będą się podobały.